Ała! Słuchajcie, moi drodzy! Ale słuchajcie, napiję się kawy. Poczekajcie chwilę. Ale cię pokawała, ale go poparzyłem sobie język, nieważne. Słuchajcie, generalnie plan jest taki. W dzisiejszym odcinku będą te, jak się nazywają? Brainroty. Tak. Te wszystkie takie pim patapum, czy tam, ale są takie tam Krokodilo Bombardilo, o na przykład Krokodilo Bombardilo. I słuchajcie, jest taka modyfikacja na CurseForge'u, która dodaje takie Italian brainroty. Tak. Dodaje Italian brainroty i normalnie możemy sobie wpisać, patrzcie, start. I mamy se typa, nie? Helios, Brainrot Seller i możemy normalnie, czekaj, chodź tutaj. Gdzie jesteś? Gdzie on jest? O tu, chodź, pato. Normalnie możemy sobie niego kliknąć, nie? I mamy normalnie jajuszko. Mamy jajuszka brainrotów i to jest bardzo dużo tych jest jajuszków. Normalnie jest ich od groma. No, także przed sprawdzaniem tych wszystkich głupich brainrotów możecie zostawić suba i lajka, żebym to przetrwał, bo kurde, będzie lipa, bo jak rozumiecie to, że ja ostatnio wszedłem sobie do sklepu, normalnie jak to prawilny człowiek, wszedłem do sklepu, nie, żeby kupić sobie jakieś tam pamiątki czy jakieś tam inne rzeczy, nie? I patrzę, a tu wszędzie te takie tu na tu, selert, kurde, wszędzie te takie brainroty są same. Człowieku, maskotki są normalnie tych tam, tych, jak one się nazywają, czekaj, gdzie on jest? Normalnie w sklepach są pluszaki tych wszystkich takich krokodilo bombardilo i tak dalej, nie? Te wszystkie takie głupie, bezsensowne zabawki, takie pluszaki i inne takie gówna. Zróbmy sobie teraz, chyba musimy ściąć drewno, musimy wziąć sobie, o, tu jest ten gościu. Musimy zrobić sobie chyba drewno, tak? Tak, 16 dębowych desek i stak patyków, więc zacznijmy robić i wtedy da mi co? Co on wtedy mi da? Tung, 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 saur. Ja nie wiem. Ja nie wiem, nie mam pojęcia, czy ja to przetrwam. Jakby, ja bym chciał, nie wiem, no. Ja nie wiem, co mnie podkusiło, żeby takie coś nagrać, naprawdę. Jakby, Jaki bezsens. Ja mam nadzieję, że nie będzie tej modyfikacji, że nie będzie istniała taka modyfikacja i może bym se nagrał No Moon albo The Broken Script. Ale nie musiała istnieć i teraz muszę to nagrać. Chimpanzini Bananini. Co to jest? Frigo Kame... Ja znam tylko Tung Tung Sahur i tam było... O, Tralalelo Tralala, to też znam. Tralalelo Tralala to był taki... Nie wiem, kto to był, ale to też znam. Burbaloni Lulolini. Co to jest? Brr brr patapim! A to też znam. Brr brr patapim. Ale głupie. Co jest? Ballerino Cappuccina. Boneka... Skibidi Toilet tu nawet jest! Co to robi Skibidi Toilet? Co to jest? Garama maramam maramam dam nam duk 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 tak tuk tu pet pat marku tuk. Co to jest? Cappuccino assassino glorbo fruttodilo Bobrito bambabito Bombini Gusini Mateo, <laughs> co to jest? Nucleoro dinosaururo. A to jest całkiem drogie. Ej, to możemy wziąć, bo to jest całkiem drogie. 32 żelaza i 16 diamentów. To jest całkiem drogie, to możemy sobie wziąć. Pod hotspot. Zwini bombondino. Udin din din madin din din. Co to jest? Potrzebujemy dużo, dużo patyków. Jeszcze więcej patyków. I jeszcze więcej patyków. Żeby zrobić sobie tego pierwszego takiego tung tung sahur. Tak. I z czego wiem, on miał chyba patyk. Z czego wiem. On był taki drewniany, z pałką chyba drewnianą, tak mi się wydaje. Nie jestem pewien, ale chyba tak. Ale nie jestem pewien. Dobra, jest 64, jeszcze potrzebuję jedno drewno i będę mógł normalnie sobie postawić tung tung sahur. O, i teraz daj mi ten tung tung sahur. O! I teraz, żeby to mnie nie zaatakowało.
Tung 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 sahur.
Tung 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 sahur.
Co to jest? Siema. Oj! Ja bym musiał to go pokonać, bo on będzie tak nie gonił przez cały czas teraz. Tylko nie wiem, ile on ma HP. Przydałoby się go pokonać. Czekaj. Tylko rączką to mogę co najwyżej mu... Nie wiem, drzazgę sobie wbijać najwyżej, bijąc go. Dobra. Tego typa znamy i to bardzo dobrze. Ale ja bym chciał dostać jakiegoś takiego typa, którego nie znam. To będzie chyba największe takie, wiecie... Największa beka będzie wtedy, kiedy nie będę znał którejś z tych brainrotów, nie?
Tung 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 sahur.
O, że głodny. I tak, mam znowu katar. Tak, mam przez cały czas katar, ja nie wiem czemu, mam... Kurde, jestem zakatarzony za każdym razem, kiedy oglądam, kiedy nagrywam. To jest tak bez sensu jak te właśnie tuk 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 saur, tak, jak te wszystkie brainroty.
A few moments later.
I teraz tak, przydałoby się znaleźć pierw wioskę, ale przed tym jeszcze może trochę piasku, bo potrzebuję sporo piasku, potrzebuję sporo diamentów, żelaza, wiaderka z wodą, żelaza, tak jak mówiłem, drewno chyba też. I teraz tak, wioska. Tak, trzeba znaleźć wioskę pierw, żeby dostać się do pszenicy jakoś, nie? Trzeba znaleźć jakoś ewentualnie pszenicę. Chyba że ewentualnie jeszcze możemy zrobić sobie po prostu szybką farmę pszenicy. Ała, nie, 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 nie. O! Jednak nie. Super. Gdzieś indziej. Ale jeżeli jest sobie ta cała ta jakby chata, to gdzieś w pobliżu powinna być wioska. Właśnie, już widzę ziomka od wioski. Więc gdzieś tutaj powinna być wioska. Dokładnie tak. I tam nie ma wioski. I od razu sobie zobaczymy, czy dam radę sobie tutaj zespawnić tego całego sellera, czy mogę sobie go do siebie jakby przywołać. Mam nadzieję, że mogę. O, jedna skóra. Bez skóry, super, jakby... Wow! No co? Czemu mi skóry nie daje? Ej! O, tam jest wioska, dobra, tam wioska jest kozacko. Tylko pierw potrzebuję jeszcze krowy. Czemu to nie ma skór żadnych? O, skóra. I ała, i też skóra, ała, ale jestem głodny znowu. Dobra, i lecimy do tej wioski po pszenicę. Tak. Ewentualnie po żelazo, po jakiś taki żelazny kilof. Byłoby naprawdę, kozacko byłoby, gdyby był żelazny kilof. I w ogóle żelazo. Dam radę go sobie zespawnować? Tak, mogę. Okej, chodź tutaj. I teraz tak. No chyba se jaja robisz, no nie mogę se wziąć tych jajuszek, no. No ty, czemu tu są te małe gówna? Dobra, nie śpi, chodź tutaj. Czekaj. Gdzie to było? Gdzie to było? Co było tutaj gdzieś, nie? Gdzie to było? No to widziałem przed chwilą, już tego nie widzę? O, mam. Cyk. Mam Burbaloni Luliloli. Co to jest? Ja pierwszy raz słyszę takie coś. Ja se wezmę spawna na wszelki wypadek, bo ja naprawdę nie wiem, czego ja się mogę spodziewać. Czekaj.
Baloni lulilolli.
Co to jest?
Cocossini.
Baloni lulilolli. Capibarello cocossini.
Co to jest?
Baloni lulilolli. Capibarello Cocossini.
Ła! Czy... To się obraca! Czym ty jesteś? Świstak!
Baloni lulilolli. Capibarello cocossini.
Atakuj to coś! Atak! To mnie goni! O nie, ja zaraz umrę! No to wygląda jak świstak normalnie, ty!
Barello Cocossini.
Ja nie wiem, czy tak... Nie wiem, czy to jest świstak, a wygląda jak świstak.
Baloni lulilolli. Capibarello cocossini.
On tu stoi!
Baloni Lulilolli.
Już zamknij się w końcu.
Capibarello Cocossini.
A! Jak ja go pokonam? Czekaj. No ręką go nie pokonam raczej, nie? Okej, dobra. I już to nie wyjdziesz, dobrze. Ej! To jest plan! Tu będę spawnował sobie te wszystkie takie te. Prytim patapim. No, dobra.
Baloni lulilolli.
Tylko teraz gdzie jest ten seller cały?
Capibarello cocossini.
Dobra, okej. Plan jest taki, weź sobie zrób jeszcze raz od nowa w sumie wszystko, tak naprawdę jakby nie patrzeć. I zejdę sobie do jaskini i zrobię sobie po prostu, wezmę sobie kilof i zrobię sobie po prostu ten... A nie, czekaj, nie muszę, czekaj. Golem! O! Golem, ubiję sobie golema. O. Ubiję sobie golema i potem zejdziemy sobie do jaskini po żelazo. Dokładnie tak. Dobra? Kozak. Nie mi się wydaje. Mam taką nadzieję. 5! Kozacko. Dobra. To od razu sobie zrobię kilof i zejdziemy sobie do jaskini. Wezmę sobie od kogoś tutaj pochodnie i przydałby mi się jeszcze pszenicę, nie? No nie gadaj, że to nie będzie tego z siana. To co to jest za wioska bez siana? Nie ma siana, zadzwoń do bociana. I teraz tak, weź mi daj... O, crafting, kozacko. Siekierę, kilo w sensie, kozacko. A tu jest A, okej. Gdzie jest ten? Czekaj. Pochodnia. Czy tu będzie coś? Ej, będzie, czekaj, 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 czekaj. Będzie, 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 będzie. O, tak, dobrze. Super. Tylko potrzebuję więcej żelaza, bo ja dostaję tylko przez cały czas po 2 żelaza. To mi się nie podoba za bardzo, a tam słyszałem creepera jeszcze gdzieś, a tu jest lawa. A, tu jest creeper, w sensie szkielet. No. Tu jest żelazo, kozacko, dobra. A to jest tylko 6. O, to jest 7. Tylko 7 to jest. To jest tylko 7. Potrzebuję jeszcze z... Dużo jeszcze potrzebuję. Co to jest za Co to jest za przejście? Ja tu pierwszy raz takie przejście widzę tutaj, człowieku. Skąd? Skąd takie przejście tutaj jest? Ale tak czy siak nie widzę to żadnego żelaza, więc bez sensu. I czy odrodził się ten cały ten golem? Tak, się odrodził, dobra. I teraz tak, zrobimy sobie żelazną siekierę, rozbijamy sobie tego golema. Albo po prostu sobie go rozbiję, tylko potrzebuję A mam sporo kamienia, więc może lepiej znajdę sobie te moje, tutaj gdzieś zostawiłem crafting gdzieś, nie? Chyba. Tu gdzieś zostawiłem sobie crafting, mam taką nadzieję, że zostawiłem gdzieś crafting, albo po drugiej stronie zostawiłem crafting. Wezmę sobie, zrobię sobie kamienną siekierę, ubiję sobie tego golema. I zobaczymy, co dalej. Zobaczymy, co dalej. Ile dostałem? 7 żelaza mam. Mam jeszcze tutaj jeszcze 7, dobra, mam 14 żelaza. Okej. Mam 14 żelaza, więc wezmę sobie od razu, zrobię sobie jeszcze piecyk. Dobra. I przepalę sobie te żelazo. O, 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 o. Kozacko. I może ubiję sobie jeszcze trochę tych zwierzątek, to jeszcze przepalę sobie mięso. Ja przez cały czas jem surowe mięso w ogóle, to jest bez sensu. Tym bardziej. Mam 6 wołowiny, dobra. I teraz tak, czy to się przetopiło? Nie. Ale zrób sobie jeszcze jeden piec. Kozacko. Daj mi to. O tu, tu i u, tu. Dobra, niech to się przepieka, a ja idę spać. Okej, dobra.
Baloni lulilolli. Capibarello cocossini.
Co jest? Co to było? A! Bo tu jest to gówno jeszcze gdzieś. Tu jest ten świstak. Tak? Tak, to jest ten świstak. Ten świstak jeszcze jest.
Baloni lulilolli.
Zapomniałem o nim kompletnie, że tutaj świstak jest.
Capibarello cocossini.
Okej. Jest i uwaga, jest jakaś jaskinia, ale jeszcze przed tym jest jeszcze inna jaskinia, do której sobie możemy wejść. I mam nadzieję, że to będzie jakieś żelazo, nie? Jakby musi być jakieś żelazo, mam nadzieję, że będzie. Czekaj. Dobra, tu będzie raczej żelazo, chociaż jak na razie nie widzę, widzę tylko ten, miedziuchę, chociaż no miedziucha nie za bardzo mnie uszczęśliwia, nie? O, żelazo jedno. Nie, tylko jedno. Słabo. O, ale skąd niby? Nie! Dobra, o, dużo żelaza, czekaj, czekaj, dużo żelaza, ja potrzebuję zjeść jak na razie, czekaj. Okej, dużo żelaza. I to mi się podoba. Nie. Nie zabijesz mnie, stary. Nie zabijesz mnie. Mam łuk. Gdzie on jest? Tam jest. Czekaj, czekaj, czekaj. Pa, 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 pa. A!
Nie, co ty robisz? Dobra. Pa. Pa, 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 pa. Co ty mnie z pleców strzelasz? To normalnie plecami do mnie strzelał. A potrzebuję tak jeszcze diamentów. Nie? A tak patrzę, że sporo czasu mi już zajęło same znalezienie, kurde, jakiejś normalnej ilości żelaza. A tym bardziej jak potrzebuję 16 diamentów, nie? To trochę potrwa. O. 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 U. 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 Okej, 20. Dobra, kozacko. I to mi się podoba. I do domu, do domu. Przepalę sobie te żelazo, ubiję sobie golema, jeżeli będzie. Mam nadzieję, raczej będzie golem, mam taką nadzieję. Pierwszy raz chyba widzę wioskę bez snopów siana, rozumiecie to? Pierwszy raz. Ja nigdy nie spotkałem się z taką sytuacją, żeby tu nie było w ogóle snopów siana, to jest chore. Chore to jest. Cyk. Okej. Cyk. Cyk. Cyk, dobra, cyk. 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 Ile jest? 12. Muszę trochę jeszcze sobie ubić tych szkieletów. I będzie ok. Mam nadzieję. Może tu jeszcze jakaś pszenica jest? O! Cześć szkielet. Co za przypadek, ty! No co za przypadek w ogóle, ale fajnie. Okej, i jeszcze creeper. Ale creeper taka za bardzo nie potrzebuje. A no okej, fajnie. To jest marchewka. Ej, właśnie, marchewki też były. Też mogę sobie zrobić coś z marchewek, pamiętam. Cyk, cyk, cyk. Dobra. Ile? 15. Jeszcze jedna pszenica potrzebuję. Jeszcze jedną pszenicę i będę miał kolejnego, kurde, brainrota. Tylko tu nie ma nigdzie. Nie ma nigdzie. Chyba że do... Czekaj, może do jakiejś jaskini szybko wejdę po właśnie jednego, po jednego szkieleta. Jest jeszcze to. Waka Saturno Saturnita. To mnie chyba bardziej interesuje, mi się wydaje. No, to mnie bardziej interesuje. Więc biorę sobie 10 pszenicy, ale potrzebuję tak jeszcze skórę. Potrzebuję skóry. Więcej skóry potrzebuję. Teraz tak. Krowy. O, krowę chyba krowy prościej będzie chyba znaleźć, mi się wydaje. Chyba że akurat się nie pojawią wokół mnie, nie będą się pojawiały, więc to trochę mi utrudni sprawę, mi się wydaje. Krowa. Jedna krowa.
O! O! Widzisz? Można, dwie krowy, akurat cztery pszenice, cztery skóry. Można się bawić? Można dostać skórę, a nie kurde, że tyle ten? No, można, można. Dobra. Od razu seller, chodź tutaj. Seller, bierzemy kolejnego brainrota. Gdzie jesteś? Gdzie jest ten seller głupi? Seller! Kurde, nie mogę go znaleźć teraz znowu. Tam jest, mam go, widzę go, dobra. Seller! Nie, to kot był, ja pierdzielę. Tu jest seller, chodź tutaj. Chodź, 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 chodź. Okej. To Vacca Saturno.
La vacca Saturno Saturnita. La vacca Saturno Saturnita.
Co? Co to jest? Co to jest, człowieku? Co to jest? To jest krowa!
La vacca Saturno Saturnita.
To jest krowa! Z planetą! To jest krowa z Saturnem i z nogami.
La vacca Saturno Saturnita.
Rozumiesz to? Czemu to jest takie głupie? To się obraca jeszcze. Co jest? Jakie głupie w ogóle. <laughs> Ale ty... Oj, oj, oj. Co jest? Ej, to ja się boję naprawdę tego, co tam, co by dostanę z tych 16 diamentów, nie? Ja naprawdę się boję tego, że ja po tym filmie będę miał tak wypaczony mózg tymi wszystkimi brainrotami, że ja wejdę do sklepu i poproszę brainrota normalnie. Ja poproszę normalnie tego Tung Tung Saur normalnie, wejdę do kasjerki normalnie, ty. Potrzebuję zejścia do jaskini. To było gdzieś zejście takie fajne do jaskini, gdzie tam była chyba kopalnia, tak mi się wydaje. A tam, gdzie jest kopalnia, to powinno być całkiem nisko, nie? Mi się wydaje, więc idąc drogą dedukcji, gdzieś tam wtedy powinny być diamenty. Dokładnie tak. O kurde. Okej. Nie, nie mam pochodni. No nie gadaj. Potrzebuję... O, węgiel, dobra. Mam. Kozacko, dobra. Jestem uratowany jednak. Nieważne. Przez chwilę nic nie widzieliście, ale już wszystko widzicie. Dobrze jest. Dobra. I teraz tak, tutaj jest, o właśnie, tu jest kopalnia. I gdzieś tutaj powinny być, mi się wydaje, diamenty, nie? Dobra, zrób mi crafting. Jezu! No co za cham! Widzieliście to? No pr pr patapim normalnie. Żelazo, kozacko. I o, to jest kolejne żelazo, potrzebuję diamenty jeszcze. Diamenty będą niżej, o wiele niżej chyba, nie? Tak, diamenty będą o wiele niżej. I musimy o wiele niżej zejść. Od tych jakby takich deep cave'ów chyba, czy jakoś tak to się nazywało. Nie pamiętam już, jak to się nazywało za bardzo. To są chyba deep cave'y.
Kurde. Cienko to widzę, wiecie? Bardzo cienko. O, jest zejście! Dobra. Jest zejście. I zaczynają się właśnie te deep cave'y? Deep Stone Caves, właśnie. Deep Stone Cave'y. I tutaj powinny być gdzieś diamenty już. I cyk, dobra. Nie mam siekiery. Cholipka. A nie mam też... Mam patyki. Ej, jestem uratowany, czekaj. Patrzę won. Cyk. Nie wziął, nie, debilu! Dobra. Cyk. Cyk. Ale kozak, dobra. Okej, idziemy dalej. Okej, nieważne. Idziemy dalej. O! Jest i ten. Cyk. Cyk. Cyk, jeden, drugi, trzeci. Cyk, dobra. Tu nic nie ma? Nic nie ma. Ale jest więcej tych kości. Dobra, to się weźmie na mączkę kostną. W razie czego, gdybym miał jeszcze zrobić sobie więcej tych właśnie takich brainrotów. I teraz tak. Czy tu gdzieś będą jeszcze ewentualnie diamenty, ale chyba nie jednak, chyba nie. A bo ja mam naprawdę pecha do tych diamentów, tu nigdy nie ma nic po prostu, nie? Ja nie wiem czemu. Albo źle szukam, jakby to... Nie ma innego wyjścia niestety.
Meanwhile.
Nie pytajcie, ile musiałem chodzić, żeby znaleźć trochę diamentów. Znalazłem 16 diamentów, dokładnie co do jednego znalazłem. I teraz tak, musimy jakoś teraz stąd wyjść. Mam chyba wszystko, co potrzebuję. I jeszcze w dodatku chyba nawet będę mógł zrobić sobie jeszcze jednego brainrota. Musimy stąd wyjść teraz, tak? Musimy stąd wyjść teraz. I teraz tak, mniej więcej tędy może się po prostu wetnę, bo nie chce mi się za bardzo jakby teraz wracać tymi wszystkimi ścieżkami, bo nawet nie wiem chyba jak wrócić. Zresztą jak zawsze. Mam nadzieję, że zaraz się skończy te deepstone'y. I chyba się je skończy, bo jesteśmy na bardzo niskim poziomie. To bezpiecznym wyjściem byłoby chyba faktycznie teraz wyjście sobie tutaj, a na przykład... O! Na przykład tędy wyjście. O, nawet nie wiem skąd, ale jest wyjście tutaj. Kurde. Wszystko się dzieje w tym odcinku z przypadku. Naprawdę, kompletnie z przypadku. Nie to, że tam był szkielet wcześniej. O, jest, się przestraszyłem. No to wyjście, człowieku, co jest? Ej, to wszystko... Ale ja mam dzisiaj farta, człowieku. Gdyby tak się działo na każdym odcinku.
Co jest? Jak to działa? Jaki... Powiedzcie mi, jakim cudem dosłownie mogłem utknąć w tej jakby szczelinie, nie? I stwierdziłem, że a se wyjdę, bo jest jakieś wyjście, nie? I najlepsze to, że wyszedłem chyba na tą samą stroną, albo na trochę inną, nie wiem, ale to jest taki bezsens, to jest taki fart po prostu. Teraz potrzebuję trochę krowy, żeby zrobić sobie skórę i od razu zrobimy sobie dwa brainroty naraz będę miał od razu. My jest kozacko, dobra. Tylko potrzebuję faktycznie krowy, a tu żadnej krowy nie ma, czyli tu jednak nie mam szczęścia jednak w tym, nie? Tam jest krowa. Jedna krowa na całe stado. Wow! Niesamowite. No to... Ej, są dwie krowy, nieważne. Dobra. I teraz błagam, żeby. Ej, są cztery krowy, dobra, nieważne. Okej. Dwa, dobra. 2. 0. Uwaga. 4. I tu mi da 2. Uwaga. Dokładnie, jedno, idealnie 5. Dobra, i teraz wracamy do wioski. Cyk, cyk. Frigo Camelo, uwaga. O!
Frigo camelo buffo fardello.
Frigo camelo buffo fardello.
Co to jest? Czemu, ej, czemu one wszystkie mają buty?
Frigo camelo buffo fardello.
Czemu te wszystkie, kurde, potwory mają buty? To jest bez sensu.
Frigo camelo buffo fardello.
<laughs> Co? Frigo Camelo, Bufo Famelo?
Frigo camelo buffo fardello.
Ale głupie. Jakie fajne, dobra. Ja pierdzielę, ty. Ale to jest głupie. <laughs> Dobra. Lecimy dalej. Ostatni, ostatni brainrot. Najbardziej chyba pożądany przeze mnie. Czekaj. Ja nigdy w życiu nie zbierałem tak dużo żelaza i diamentów w ogóle bez zbroi. Naprawdę. I to w godzinę. Ponad godzinę. Chodź tutaj. Cyk. I daj mi... Cyk. Dobra. Ja się boję, nie? Nuclearo Dinosauro.
Nuclearo dinosauro.
Co to jest?
Nuclearo dinosauro.
Łocie panie! To jest wielkie!
Nuclearo dinosauro.
Sauro.
Ja ale to jest wielkie, człowieku. Co jest? Ale to jest gigantyczne.
Nuclearo dinosauro.
Bez kitu tam jest dinozaur. Ale to jest krokodyl.
Nuclearo dinosauro.
Czekaj, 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 czekaj. Uda mi się to zabić w ogóle?
Dinosauro.
Nie mogę tego ubić. O, to jest wielki człowieku.
Nuclearo dinosauro.
I na to chyba czekaliście wszyscy. Od samego początku wiedziałem, że coś jest nie tak z tym jednym wielkim, kurde, tym brainrotem, nie?
Nuclearo dinosauro.
Aż mi cały komputer laguje. A pokaż mi coś jeszcze ma ciekawego, co mogę sobie łatwo ogarnąć. Czekaj. Ale to jest wielkie, nie? Kurde, ten dinozaur to jest normalnie jakiś, kurde, olbrzym. I ostatni ziomek, uwaga. O!
Nuclearo dinosauro.
Wow! Co jest? On go wybuchł! No, ale co jest, ty? Ja wiedziałem, że jakby ten gościu będzie przepotężny, ale nie wiedziałem, że aż tak!
Nuclearo dinosauro.
Dobra. Chodź tutaj jeszcze, chodź, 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 ziomek, chodź, ziomek, czekaj. Chodź tutaj.
Nuclearo dinosauro.
Pato, czekaj. Cyk. Pa. Oni będą się... Czekaj. W ogóle to jest ta saur.
Nuclearo dinosauro. Ta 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 ta
A to wiem akurat.
Nuclearo dinosauro.
Pato.
Sahur.
Oni go wybuchają normalnie, co jest? Ale dziwne. Ale to jest chore, człowieku.